Szanowny Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Prezesie, bardzo się cieszę, że możemy w Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej przekazać umowę na zakup tych dwóch pojazdów, które Państwo widzą za nami. Pojazdy, które zasilane są gazem ziemnym. Tym samym ten efekt ekologiczny, a taki jest przecież cel działania Wojewódzkiego Funduszu, został osiągnięty, zmniejszona emisja CO2, ale te samochody również spełniają swoją rolę pod względem oczywiście ustawowym. Pewien wymóg Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej tym samym zostaje w pełni zapełniony. Cieszę się, że po raz kolejny tak naprawdę współpracujemy z Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej. Ta forma dotacji w formie pożyczki na bardzo atrakcyjnych warunkach. 95% to jest właśnie pożyczka, pozostałe 5% to jest wkład własny Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Te pojazdy już jeżdżą po Koszalinie. Koszty eksploatacji, koszty związane oczywiście z paliwem są dużo mniejsze w związku z tym, że jest zasilany gazem. Cieszę się, że Państwo sięgnęli po tą pożyczkę. Oczywiście zachęcamy do tego, żeby korzystać z wielu programów. Jako Wojewódzki Fundusz prowadzimy wiele programów właśnie skierowanych do samorządów czy też spółek samorządowych. Myślę, że te samochody są przede wszystkim z korzyścią dla mieszkańców Koszalina, miejscowości, które są wokół Koszalina, ale przede wszystkim dla samego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Gratuluję raz jeszcze i życzę, aby te samochody spełniały swoją rolę, oczywiście, żeby działały jak najdłużej i zachęcam też do korzystania z kolejnych programów i pożyczek, które dla Państwa zaoferowaliśmy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, ja się bardzo cieszę, bo to jest nie tak dawno spotkaliśmy się na uroczystości podpisania umowy na finansowanie samochodów dla Straży Miejskiej. To kolejne samochody, które przestają korzystać w Koszalinie z silników spalinowych. Jak widzieliśmy w niedawnych raportach dotyczących czystości powietrza, Koszalin w tej grupie miast stutysięcznych ma najczystsze powietrze w Polsce, no ale to nie oznacza, że tak już na zawsze zostanie i trzeba po prostu o to dbać. Więc kolejne samochody napędzane gazem CNG, które trafiają tym razem do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i będą jeździć po koszalińskich osiedlach. Wiadomo, że zanieczyszczenie w tym momencie jest znacznie, znacznie mniejsze. Samochód, który pracuje w bardzo trudnych warunkach, bo przejeżdżając co kilka metrów, zatrzymując się chociażby na osiedlach domków jednorodzinnych, praktycznie przy każdej nieruchomości. Jednak ta emisja była spora. Tym razem w momencie, kiedy te samochody wchodzą do eksploatacji, ta emisja będzie znacznie, znacznie mniejsza i to jest zapowiedź zmiany floty, którą sukcesywnie prowadzimy. Z jednej strony spełniając wymagania ustawowe, ale też korzystając właśnie dzięki Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska z tych wymagań ustawowych, sięgając po czy to zewnętrzne finansowanie, czy też preferencyjne pożyczki, które akurat w tym przypadku tego projektu miały miejsce, pożyczki, które też w momencie, kiedy osiągamy efekt ekologiczny, są w określonym procencie umarzalne. Jeśli oczywiście znając pana prezesa, wiem, że będzie pilnował tych spraw, jest szansa, duża szansa na to, aby część tej pożyczki podlegała za kilka lat umorzeniu. Natomiast to są dwa samochody. W tej chwili można powiedzieć, że na początku września będziemy rozstrzygać duży program, ten 30-milionowy związany z gospodarką odpadami. I w tym programie znajdują się kolejne trzy samochody napędzane na gaz CNG, kolejne samochody, które trafią do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i będą służyły mieszkańcom Koszalina i okolicznych gmin, tych, które nasze przedsiębiorstwo obsługuje. I z tego należy się cieszyć i tą politykę będziemy realizować konsekwentnie. Ja gratuluję zarówno panu prezesowi Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, jak i panu prezesowi Ucińskiemu. Mam nadzieję, że to jest początek kolejnych wniosków, kolejnych umów, które będą sukcesywnie podpisywane, związanych właśnie z wymianą floty na samochody bądź napędzane gazem, bądź też samochody elektryczne w przypadku mniejszych samochodów, które eksploatuje MZK. PGK. Dziękuję.
Witam Państwa. Bardzo się cieszę, że mamy kolejny element dobrej współpracy pomiędzy samorządem koszalińskim a Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Tak jak pan prezydent już tu wspomniał, niedawno otrzymaliśmy dwa samochody elektryczne dla Straży Miejskiej. Ja nawiążę też do początku roku szkolnego. W niektórych placówkach pojawią się tak zwane ekopracownie, które także są elementem współpracy szkół tutaj z wojewódzkim samorządem, z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. One pomogą w naszych szkołach na lepszym i wyższym poziomie prowadzić edukację ekologiczną. No i oczywiście te dwa samochody, które są dzisiaj, one się na pewno przyczynią do tego, że rzeczywiście Koszalin będzie jeszcze bardziej zielonym miastem, bo wiemy, że mamy piękne, wspaniałe miasto z dużą ilością zieleni, a każdy element, który wpływa na ochronę środowiska i Podkreśla tutaj te działania proekologiczne miasta, jest bardzo ważny. Dlatego jeszcze raz dziękuję panu prezesowi Wojewódzkiego Funduszu za tą dobrą współpracę. Mam nadzieję, że ona będzie nadal trwała, a panu prezesowi naszej komunalnej spółki gratuluję dobrego zarządzania, bo to nie jedyny element. Wiemy, że jeszcze, tak jak pan prezydent wspomniał, będziemy ubiegali się o kolejne samochody, a więc widzimy, że można powiedzieć, że Koszalin i Koszalińska Spółka Komunalna jest tutaj w naszym regionie liderem takich działań proekologicznych.
Panie prezydencie, panie przewodniczący, panie prezesie. Bardzo dziękujemy za to wsparcie Wojewódzkiego Funduszu. Ta współpraca nieprzerwanie trwa od prawie 30 lat. Większość zadań, jakie realizowaliśmy z pożyczek, też była realizowana, czy w zasadzie w większości z pieniędzy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Przed nami duże wyzwania, Polski Ład 30 milionów na poprawę systemu gospodarki odpadami. Też złożyliśmy wniosek do Narodowego Funduszu na budowę zakładu, który utylizując przekształci część odpadów w ciepło, które zasili domy naszych mieszkańców. W tych trudnych sytuacjach geopolitycznych doceniajmy to paliwo i te zasoby, które posiadamy do wytwarzania energii. I też tutaj dziękuję za deklarację pana prezesa, bo korzystamy z tych pieniędzy od wielu lat. Za ostatnie 7 lat pożyczyliśmy, czy też otrzymaliśmy, częściowo zostały te pieniądze umorzone, prawie 18 milionów złotych. Czyli jest to duże wsparcie na działania proekologiczne w naszym mieście. Także te działania też, które realizujemy, to oczywiście dzięki wspaniałej załodze, którą mamy. Tu mamy kierownictwo, kobiety same, tak się złożyło. Reprezentują to ścisłe kierownictwo firmy, przygotowanie wniosków, analiza, rozpatrzenie, czuwanie nad tym, żeby spełnić wszystkie wymogi i kryteria Wojewódzkiego Funduszu są tak realizowane, że i spłacamy, a jednocześnie też otrzymujemy umorzenie. I wydaje nam się, że ten kierunek, który tutaj obrał pan prezydent w takim zintegrowanym systemie gospodarki odpadami, ale też i we współpracy, tak jak mówiliśmy, z miejską energetyką cieplną, która może w przyszłości zagospodarować ciepło na potrzeby ogrzewania mieszkańców, też część osadów ściekowych, które produkują wodociągi, może w tą energię być zamieniona. Może być też realizowana i na pewno będzie we współpracy i z życzliwą, tutaj bym powiedział, przychylnością pana prezesa i takiej instytucji, jaką jest Wojewódzki Fundusz. Także dziękuję państwu, że zaszczyciliście swoją obecnością nasze skromne progi, a Wojewódzkiemu Funduszowi życzę kolejnych dobrych pożyczek dla systemu gospodarki odpadami i systemu ochrony środowiska w naszym mieście. Dziękuję bardzo.